Dobry Państwu, nagrałyśmy filmik z okazji siedemdziesiątej piątej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej. Wywiadu udzieli nam pani Stanisława Dygas.
Co najbardziej utkwiło Pani w pamięci?
Utkwiło mi, bo miałam cztery latka, jak się wojna zaczęła. I wkro... ja sześć latek miałam, jak wkroczyli Ruscy, więc y, było bardzo ciężko. My pola nie mieli, nie mieliśmy co jeść. Ruscy wskoczyli i byli ranni. Bardzo nas zaatakowali za jedzeniem. Mama moja musiała chodzić po wsi i prosić o chleb i o mleko dla żołnierzy rannych. A Niemcy pół wsi bez mała spalili, bo chcieli wiedzieć, gdzie Ruscy są. A koło nas niedaleko stał czołg i walił kulami z Dobrej do Sławniowa, do ruskich. A Ruscy byli już blisko i podążali ranni do y, pustych mieszkań. A my nie mieszkali, bo nasz dom był kryty y, słomą i drzewiany. Baliśmy się, że nas spalą. No i mieliśmy schronisko u sąsiadki pod dachówką i murowanym domem. I później po wojnie, jak już e, przyszli Ruscy, to miałam już osiem, siedem lat. I, i chodziłam e, wszędzie, tak latałam, bo byłam bardzo ciekawa, co się gdzie dzieje. Mama nieraz krzyczała na mnie, coś takiego jest robaczywo, po co ty to wszystko musisz wiedzieć? A ja musiałam wszystko wiedzieć, bo mnie to ciekawiło. I później e, byli jeszcze od nas żołnierze, tych żołnierzy zabrali, rannych, a przywieźli drugich do sąsiadki. A ja zachorowałam w tym czasie, dostałam różyczki. Więc mama się dowiedziała, że tam u rannych żołnierzy jest lekarz i zaprowadziła mnie tam. A ja mówię do lekarza tak: Panie doktorze, czy ja będę widzieć na oczy? Bo byłam cała zapuchnięta. A on mówi, tak, jeszcze dziecko samolotów dużo obejrzysz. No i tak było. Dał mi maść i to mi przeszło. I później chodziłam, była szkoła taka prywatna, no i więc miałam siedem lat, mama mnie zapisała tam do, do nauczyciela prywatnego, ale ja nie miałam w czym chodzić, a to było daleko. I nie poszłam, dopiero poszłam, jak otwarli szkołę bliżej i poszłam do ośmiu lat do szkoły.
A w którym roku wojna doszła do miejscowości, w której się pani znajdowała?
W którym roku?
Tak.
Co?
No, doszła wojna tutaj, gdzie się pani znajdowała.
A no to już ja miałam siedem lat. To w czterdziestym trzecim chyba, bo się skończyła w czterdziestym czwartym, tak?
W czterdziestym piątym.
A no to poszli tam do Niemiec.
Dobrze. Bardzo dziękujemy za wywiad. Udzieliła nam Pani bardzo cennych informacji. Każdy z nas teraz wie, że ludziom w tamtych czasach żyło się bardzo trudno i wiele wspomnień, mimo naprawdę małego wieku, pozostało ich w, pamię- w ich pamięci aż do dziś. Dziękujemy.
Zamiast białych łabędzi czarne skrzydła samolotów i huk bomb, wystrzałów huk. My nie chcemy więcej wojny, chcemy żyć życiem spokojnym. Jak długi i szeroki jest ten świat. Chcemy pokój stworzyć wszędzie, wojna niech legendą będzie. Szczęście, radość niech pokryje wojny ślad.